Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was, kochani, bardzo serdecznie już w piątek pierwszego tygodnia Wielkiego Postu. I dzisiaj w Ewangelii według świętego Mateusza słyszymy fragment, w którym to Pan Jezus mówi o pojednaniu ze swoim bratem, jeśli chcemy złożyć ofiarę Panu Bogu. Na przykładzie piątego przykazania, nie zabijaj, mówi nam o tym, żebyśmy już nie tylko patrzyli się na to przykazanie przez pryzmat fizycznego zabicia drugiego człowieka, ale można zabić już nawet poprzez relacje. Relacje gniewu, relacje obojętności, relacje złośliwości, zła, które w nas może się rodzić. Jezus mówi o tym, żebyśmy nie niszczyli przyjaźni i miłości z drugim człowiekiem poprzez zło, które możemy mu wyrządzić, poprzez gniew, który może w nas być. Mówi do nas, jeśli nawet twój brat zawinił przeciw tobie, podaj pierwszy rękę, wyjdź mu naprzeciw, abyście przypadkiem razem nie trafili do sądu, gdzie rozliczy was sędzia. Kochani, Jezus chce nam dzisiaj powiedzieć, abyśmy, zanim przyjdziemy przed ołtarz, złożyć dar Jezusowi, złożyć dar Panu Bogu, złożyć ofiarę, złożyć modlitwę, złożyć wszelkie dobra, które chcemy Panu Bogu powierzyć, powinniśmy najpierw pojednać się z drugim bratem. Powinniśmy najpierw pojednać się z tym albo z tą, z którymi od dawna nie rozmawiamy, z którymi nie mamy wspólnej relacji. I nie chodzi już tylko o zabicie fizyczne, ale zabicie relacji, relacji międzyludzkich, które coraz częściej poprzez nasz egoizm, poprzez naszą pychę, poprzez to, że twierdzimy, że to my jesteśmy tymi lepszymi, niszczymy. Dlatego Chrystus dzisiaj przychodzi do nas z przykazaniem miłości, przychodzi do nas z przykazaniem pojednania. Przychodzi i mówi: pojednajcie się, aby między wami panowała zgoda, a wtedy razem przyjdźcie i złóżcie ofiarę Bogu. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Dobrego piątku. Pozdrawiam z Panem Bogiem.